Cześć, Ewelinko.
Dzień dobry.
Spotykamy się na protokole. Nie znasz tematu? Zamknij oczy, proszę, żeby już nie przedłużać. Jak policzę do trzech, przejdziemy do dzisiejszego protokołu i sprawdzisz, jak powstał CERN, Europejska Organizacja Badań Jądrowych z siedzibą w Genewie. Jeden, dwa, trzy.
Widzę jakąś datę e, i koło metalowe, data tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Ponieważ każda organizacja, nim powstaje oficjalnie, zawsze ma jakieś źródło gdzie indziej zupełnie. Mhm.
Jaki był cel tej organizacji na początku jej istnienia?
Ale ten taki oficjalny czy nieoficjalny?